Fajnie, a ja tutaj mikrofon, dobra, włączony. No, dzień dobry Państwu. Mały live'ik dzisiaj z terenu. Dzisiaj pierwszy raz włączam live'a. Jeszcze nie włączałem dzisiaj. No i postanowiłem wybrać się na... Bo miałem inne plany. Miałem inne plany. Dzisiaj chciałem z aparatem pojechać, porobić trochę filmików takich statycznych w terenie. No ale słuchajcie, no niestety nie przewidziałem jednego, mianowicie po pierwszym dłuższym ujęciu skończyła się pamięć na karcie, musiałem wrócić, tam potem zgrywanie, to zajmuje dużo czasu i odpuściłem. Mogłem w zasadzie część plików usunąć, bo mam je gdzieś tam zgrane na dysku, ale ja stwierdziłem, bałagan się zrobi. Aparat podłączyłem, zgrywa się, bardzo długo to trwa, także już bez aparatu pojechałem. Zresztą jakoś nie bardzo mi się to światło podoba, powiem szczerze, które jest teraz. Do tego okolica, słuchajcie, dudni muzyką, ponieważ cyrk przyjechał i niedaleko stąd ten cyrk się ustawił i wszystko, słuchajcie, cała okolica jest zdominowana tym basem takim, no i melodią taką gdzieś z daleka, z daleka idącą. Także takie ujęcia, jak ja chciałem zrobić, takie ujęcia krajobrazowo, sentymentalne, nazwijmy to, takie dla celów takich właśnie, takiego tła stokowego, można powiedzieć, przyrodnicze, takie stokowe ujęcia filmowe. No nie za bardzo się to nadaje, bo ten dźwięk jednak zakłóca tą rzeczywistość dźwiękową, tak? Także oczywiście odgłosy cywilizacji są naturalne, znaczy są naturalne, są nienaturalne, ale są nieodłączną częścią tutaj tego krajobrazu, bo mówimy o krajobrazie takim wizualnym, tak? I krajobrazie dźwiękowym. No i jeszcze inne tam rodzaje. No wiadomo, krajobraz jest wieloskładnikowy. Jeżeli już mówimy, bo mogłem też o służbie zdrowia, dzisiaj o fotografii zacząłem, no to może pogadam. Także słuchajcie, krajobraz, to co widzimy, tak, ma wiele składników, ma właśnie oprócz obrazu, który wyobraźni, tak, bo to pamiętajmy, że to co my widzimy, to jest tylko i wyłącznie to, co nam mózg pozwala zobaczyć. Oczy są takim obiektywem, ale dopiero mózg generuje obrazy i my możemy być ich świadomi. Możemy widzieć kolory, kształty i tak dalej. Odległości, jakieś przestrzenne zależności, nie wiadomo. No i krajobraz ma też składnik dźwiękowy i tak samo mózg pozwala nam słyszeć dźwięki w określony sposób. Jakby tutaj był kot, czy pies, czy inne zwierzęta, to one by troszeczkę inaczej słyszały. Zresztą każdy człowiek pewnie troszeczkę inaczej widzi i słyszy. No, na pewno, <laughs> tak? Wystarczy, że ktoś ma troszkę słabszy słuch, no to już nie słyszy pewnych niuansów. No i proszę Państwa, ja tak mówię, bo troszeczkę robię zdjęć krajobrazowych i filmików, więc się tak wypowiadam na ten temat. Słuchajcie, no, jaki tu ładny jest widok, no. No nie mam aparatu, nie zrobię zdjęcia, ale fajnie by było. Może jeszcze ten rzepak się jeszcze wybarwi troszeczkę, on już zaczyna kwitnąć. Fajnie ta czerwona taka plama fajnie wygląda na tle tych białych domków, także. A tam cyrk przyjechał, słuchajcie, cyrk przyjechał. No i z tego cyrku dźwięk. No i dlatego mówię, jest krajobraz dźwiękowy. I jeżeli ja chciałem zrobić dzisiaj ujęcia takie troszeczkę dokumentujące okolice. Mamy jeszcze taki jeden kanał na YouTubie, troszkę go rozwijam. Robię też trochę zdjęć i filmów na stoki. Można sobie umieścić na stronach takich z fotografią i z filmami stokowymi. Można sobie próbować to sprzedać. Także ja robię troszkę takich zdjęć, zresztą też dla celów YouTube'a. Coś tam montuję i tak dalej. Więc jestem krytyczny, wiecie? Strasznie. Jak coś robię, no, bywało więcej. Dzień dobry. I słuchajcie, przepraszam, mam katar.
Bardzo ścina. No może zasięg gubi albo coś, nie wiem. Ja wyłączyłem dźwięk, bo kicham. Słuchajcie, mam tam jakieś pyłki, tak? Różne gatunki kwiatów teraz emitują pyłki, więc gatunki roślin, więc musiałem wyciszyć, bo nie chcę wam tu kichać w mikrofon. Dlatego przycięło może. No i proszę Państwa, fotografia krajobrazowa. To jest ciekawa dziedzina, czy filmowanie krajobrazowe, tak? Ponieważ, słuchajcie, krajobraz tak samo, tak jak mówię, krajobraz jest wizualny, dźwiękowy i inne jeszcze elementy wchodzą, tak? To, co człowiek może wyczaić, czyli na przykład zapach, jaki panuje. Widzimy na przykład takie opola, to czujemy zapach pól, wilgoci, jakieś tutaj wody stojącej, tutaj kwiaty kwitną na drzewach, tak, na krzewach, tarnina kwitnie. Więc ten krajobraz jest bogaty, nie? Mamy jeszcze zmysł dotyku, prawda? Jakiś wiatr wieje w nas w górach, nie wiem, jesteśmy gdzieś na szczycie góry, to wiatr jeszcze do tego dochodzi, wiecie, no to jest całe odbieranie rzeczywistości, tak, nasze. Natomiast fotografia, czy może film krajobrazowy, tak, w którym chcemy uchwycić piękno właśnie jakiegoś widoku, to tam on już jest zredukowany, tak? Dlaczego? No bo na przykład nie ma już zapachu, tak? Nie ma już odczucia wiatru czy czegoś tam. Mamy tylko obraz i dźwięk, tak? I do tego jeszcze to jest wszystko płaskie, tak? Tak to znaczy, oczywiście możemy na zasadzie optycznych urządzeń możemy starać się ukazać głębiej i to jest właśnie też sztuka jakaś, prawda? Tak samo w fotografii. Możemy uchwycić też ruch. W fotografii nie, w filmie tak. Natomiast to, co widzimy jest już odbiciem, pewnym przetransponowaniem widoku, tak, otoczenia na jakąś tam płaską, na jakąś tam płaszczyznę, tak? Po prostu tyle, ile obiektyw jest w stanie wychwycić, tyle jesteśmy w stanie sfilmować. Zależy od naszych umiejętności, też od sprzętu, tak? Od odpowiednich warunków, które panują. No i dzięki temu, słuchajcie, no, to się zaczyna robić. Pytanie, czy to jest rzeczywistość. Zależy, co chcemy oddać. Czy chcemy oddać rzeczywistość, czy chcemy na przykład troszkę tą rzeczywistość zmienić, tak? W sensie jej obraz na tym dziele, które tworzymy, czyli na filmie albo na zdjęciu. No bo posługując się w odpowiedni sposób optyką możemy, urządzeniami, ustawieniami możemy troszeczkę zniekształcać rzeczywistość, tak jak nam się podoba. W jakichś tam oczywiście granicach, tak? Wystarczy troszeczkę manipulować perspektywą, tak? Na przykład przy użyciu zmiennej ogniskowej. No pełno jest tego, tak? Nie będę się tutaj wypowiadał o tych wszystkich elementach, ale tego jest dużo. No i mamy, słuchajcie, obraz w jakiś sposób zredukowany rzeczywistości, tak? W postaci zdjęcia, jeszcze bardziej zredukowane, zdjęcie jest mocno zredukowane, no albo film, który też jest troszkę mniej niż zdjęcie, ale również, bo tam jest aspekt ruchu jeszcze uchwycony w czasie, tak. Na zdjęciu tego nie ma. No i proszę Państwa, mamy to później idzie do naszego oka, do naszego mózgu, no i sobie to odbieramy, tak? Dlatego to jest już jakiś rodzaj dzieła. No i to już od nas zależy, czy chcemy dokumentować rzeczywistość, jakoś oddać ją w sposób wierny, czy też chcemy może coś uwypuklić, tak? Bo też możemy dokumentować, troszkę manipulując, tak? Na przykład jakimś tam, tak jak mówię, perspektywą. Też to można zrobić. Na przykład chcemy udokumentować życie ulicy na jednym zdjęciu, tak? No więc ustawiamy sobie gdzieś tam na końcu tej ulicy się ustawiamy, robimy zdjęcie i mocno przybliżamy, tak? Tam zoomem czy zmniejszamy tą ogniskową. I słuchajcie, wszystko się takie robi nałożone, takie płaskie, tak jakby jedno przy drugim. No i dzięki temu możemy na przykład pokazać jakieś tam elementy ulicy, tak? Życia ludzi na tej ulicy. To jest dosyć fajny sposób na przykład. Jest to oczywiście już zniekształcenie rzeczywistości poprzez, ale dalej jest to walor dokumentacyjny, a jednocześnie jakiś tam artystyczny przy okazji. Ale wiecie, to się czasem przeplata, to nie można powiedzieć, że to jest zupełnie dwie różne rzeczy. Artyzm i dokumentacja, to czasami się przeplata. Różne metody działania. Słuchajcie, no i tak, i film właśnie tak jak i zmierzam do tego, że chciałem właśnie dzisiaj zrobić takie ujęcia filmowe, stokowe w postaci na przykład jakiegoś pola, tak jak tu jesteśmy na polu, albo gdzieś tam nieużytki, tak? Jakiś tam las, zagajnik, drzewa. W tle widzimy, słyszymy autostrada hula. Oczywiście też chciałem to ująć, ale słuchajcie, nie bardzo mi pasował ten cyrk tam grający za mną. <laughs> Jakoś tak nie do końca, chyba że on byłby stale w tym miejscu, to może tak, ale tak wiecie. Ale tak czy owak, sprawa się sama rozwiązała. Aparatu nie wziąłem, <laughs> tylko komóreczkę i stwierdziłem, live'a zrobię, co tam. A, przyjdę w inny dzień, może nawet lepiej będzie w dzień powszedni, będzie mniej ludzi. Dzisiaj trochę ludzi jest. O, żabki, żabki śpiewają. O właśnie, taki też fajny byłby krajobraz ze śpiewającymi żabami. Także to jest też kwestia, wiecie, mikrofonu, nie? Bo dobry mikrofon jest też rzeczą bardzo ważną.
W filmie, film i dźwięk. To obraz bywa, szczególnie na przykład jak mamy YouTube'a, to tam w pierwszej kolejności zwraca się uwagę na dźwięk. Cały czas tak jest, myślę. Kiedyś to było bardziej uwypuklone, ponieważ generalnie sprzęty były troszkę gorsze, troszkę słabsze, miały możliwości. I słuchajcie, duża część filmów na YouTubie była niskiej jakości, tak? Dosyć niskiej jakości. No więc wybijały się te filmy, które miały dobry dźwięk, tak? Bo jeżeli większość miała słaby obraz, a bywało tak, że z dobrym obrazem szedł dobry dźwięk, ale w masie słabych filmów wizualnie wybijały się te z dobrym dźwiękiem. No zresztą zależy też jaki film, tak? Bo jeżeli było coś merytorycznego na przykład w tym filmie i autor czy tam narrator coś tam mówił, no to właśnie ten dźwięk wychodził tutaj na prowadzenie, tak? Właśnie wysłuchanie tego, co jest na filmie, było ważniejsze niż zobaczenie tego, co tam jest. No, także dźwięk i zresztą tak chyba fizjologicznie nawet wydaje mi się, że ten dźwięk bardziej do nas dociera. Ja wiem, czy szybciej, nie wiem. Akurat tutaj jakieś nie mam takiej wiedzy szczegółowej, fizjologicznej na ten temat, ale to zależy, nie? No zależy w jakiej sytuacji. Moment. Muszę wytrzeć nos. O, rany. Muszę sobie jakiś na alergię coś wziąć, bo coraz więcej pyli. Nie lubię tych leków na alergię brać, bo to... No ale wiecie, no czasami trzeba, bo to jednak męczy. Ale dzisiaj ciepło, wow. Jak dzisiaj ciepło. Ludzie. Coś wspaniałego. No i widzicie, jestem na takim terenie śródpolnym, mamy drogę, nieużytek, tam jest taki stary staw, proszę Państwa, i była tu przepompownia. Ujęcie wody dla gospodarstw rolnych, dużego gospodarstwa rolnego, które tutaj było za PRL-u. Tutaj jest taka śluza, niewielka, jaz właściwie, który spiętrza wody tej małej rzeczki, która tu płynie. Ta rzeczka, słuchajcie, jak są przybory wód, to tutaj podtapiała lekko, także uregulowano ją trochę.
No, rzeczka. Fajny krajobraz, taki wiecie, można sobie pojechać. Można sobie pojechać rowerem, nie trzeba daleko szukać. No nie ma jakichś atrakcji krajobrazowych szczególnie ciekawych, ale fajnie jest. Także warto sobie. Mały helikopterek, słuchajcie, leci. Mały helikopterek, ale niziutko leci, nad autostradą, słuchajcie, ciekawe co jest grane. Nad autostradą leci śmigłowczyk mały. No. Także wiecie, ja jestem zdania takiego, że żeby zacząć robić zdjęcia czy filmy, no to nie trzeba, wiecie, gdzieś jechać nie wiadomo gdzie, tylko za dom pójść, koło domu, gdzieś blisko i tam się tego uczyć, to najlepiej. Ja w ogóle nie uznaję siebie za specjalistę od zdjęć czy od filmowania, no to jest takie hobby, nie? Także, no ale troszeczkę się w to bawię od iluś tam lat, te zdjęcia robię z mniejszym lub większym sukcesem. Także, no, widzicie, jaka śluza fajna? No, tu jest mechanizm, tu się kręci korbą i podnosi się ten element, tak? Czyli ta cała zapora. No, tu mamy taką właśnie zaporę, ona jest podniesiona teraz. Taka zastawka. No i ona ciach, ciach się opuszcza i woda się spiętrza powyżej tego jazu. Tutaj, tu w tym miejscu dokładnie. Widzicie? No. Woda taka nie jest chyba najbrudniejsza. Nie wiem zresztą chemicznie co to tam jest w niej, to nie wiem. Ale chyba nie jest, bo to dawniej to mogłoby różnie być. Te rzeczki różne i rzeki mniejsze to były zanieczyszczone naprawdę. I większe też zresztą. Jakieś zrzuty ścieków, słuchajcie, miały miejsce. No takie historie różne się zdarzało, nie? Dawniej. To ja pamiętam, jaki to był, wiecie, jakieś z cukrowni czy skądś wyrzucali tam te ścieki. Dziadostwo takie.
No, ale trochę zamulona jest, powiem wam szczerze. Ta rzeczka zamulona jest. Niestety. No, lata lecą, słuchajcie. Wszystko się zmienia, krajobraz się zmienia. Ale akurat w tym <laughs> miejscu nie, jakoś nieszczególnie. Tutaj więcej tych wierzb kiedyś było. Tutaj prawie już nie ma tych wierzb. Takie duże wierzby były. Więcej niż dzisiaj. Pamiętam. I tutaj na jednej z tych wierzb pamiętam kiedyś gniazdo remiza sobie wisiało. Takie piękne. Super. No i proszę Państwa, właśnie chciałem zrobić parę ujęć stokowych, ale nie ucieknie to. W jakiś dzień sobie tu przyjdę, może po południu, w dzień powszedni, może w tym tygodniu i porobię te ujęcia. Dzisiaj już szczerze powiedziawszy nie mam takiej jakby weny na to. Już nie będę po aparat wracał, bo to szkoda czasu. No, widzicie? Jak ładnie. Rzepak, nie rzepak. No. Pociąg jedzie. No i w takim krajobrazie, słuchajcie, ja wam powiem jedno. To może być nudne z pozoru, ale dopiero patrzcie, jak leci pociąg. Jak poleciał. No. W stronę stacji Wrocław Zachodni. Proszę Państwa, ciekawe, wiecie co jest ciekawe? Ciekawe jest obserwowanie krajobrazu w momencie, kiedy się troszeczkę interesujemy historią danego miejsca, nie? To zaczynamy dostrzegać te niuanse różne takie krajobrazowe. Co to tu kiedyś było, jak się zmieniło, jakieś historyczne zdjęcia. Dokopujemy się do takich różnych informacji. No to jest ciekawe bardzo, tak? Porównujemy. Interesując się botaniką, z roślinnością, to widzimy jakieś tam przeobrażenia, prawda? Czy związane z uprawą roli, tak? Tutaj mamy rzepak. Różne tutaj rośliny uprawiano. Taki zapach rzepakowy strasznie mocno już słychać. No, słychać, czuć, <laughs> nie słychać.
No, także warto, słuchajcie, przyjść sobie, wziąć rower albo pieszo i sobie pojeździć gdzieś pod... No i światła, dużo światła fajnego. Już troszkę to słońce dzisiaj za chmurami, ale jest bardzo ciepło, słuchajcie, taki gorący dzień, pierwszy tak gorący, prawie 30 stopni chyba było dzisiaj. Ja nie wiem, naprawdę tak mocno, lato, po prostu lato, słuchajcie. Tak fajnie jest, że szok, normalnie szok, słuchajcie. Szok. Jestem w szoku, że jest taka pogoda. Nie spodziewałem się, wiecie, że aż będzie tak ciepło, nie? To nawet bym powiedział, że jest za ciepło, bo to rośliny się tak trochę też wyczerpują szybko, no, przy takich temperaturach. Dobrze, że nie ma takiego ostrego słońca, tylko właśnie za chmurami. Dzisiaj to, wiecie, taki no, zwiastun lata się zrobił, a mamy dopiero 7 kwietnia. No, także, no dobra, słuchajcie Państwo, ja powoli kończę to wejście. Pokręcę się po okolicy, potem gdzieś tam podjadę w jakieś inne miejsce, coś tam nagramy jeszcze. Także dziękuję za odwiedzenie mnie tutaj na pokoiku, na lajcie. Niestety mało wypowiedzi. Chciałem, żeby było więcej wypowiedzi. No ale dobra, no jest jak jest, nie jest źle. Duże audytorium, stałych widzę tutaj widzów. Nie wiem, czy stałych, no ale dzisiaj stałych. No, także do zobaczenia później. No to na razie.